Siemka, z tej strony Bartas, witam Was w kolejnym odcinku naszych fajnych butów w Run Colors. Co dzisiaj? Dzisiaj Reebok or the Nike. Jeszcze tego nie było, więc zapraszam Was bardzo serdecznie na program i szybkie przypomnienie tej brytyjskiej ikony. Run Colors Videoblog. Słuchajcie, dzisiaj marka, tak jak powiedziałem na wstępie, o której chyba tak naprawdę jeszcze nic nie mówiłem. Nie jest to też mój konik. Oczywiście wiem coś, nie coś na ten temat i postaram Wam się przybliżyć. Mowa oczywiście o firmie Reebok. Wielu z Was również pisało, czy pojawi się ta firma, czemu nie ma tej firmy, czy pokażemy <laughs> coś z tej firmy i tak dalej. Oczywiście butów Reebok nie brakuje w Run Colors, nie brakuje również modeli z tej firmy, jak również też kolorów z tej firmy. Firma oczywiście w ostatnim czasie zrobiła się nieco bardziej popularna niż była przez ostatnich kilka lat. To oczywiście za sprawą znakomitego rapera, którym jest Kendrick Lamar. Jest oczywiście on twarzą Reebok i świetnie mu to wychodzi i ta współpraca widać się układa, ponieważ co chwila wypuszczają sobie coś nowego, nie do końca aż tak mocno limitowane i wielu z Was może dostać tego buta. Na pewno jest to dobry touch ze strony Reebok oraz Kendricka. Na czym się skupiają? Tak naprawdę firma Reebok skupia się, jak dla mnie, na jednym modelu. Jest to Reebok Classic. Tutaj w nieśmiertelnym kolorze white on white. Tak on wygląda. But jest takim klasykiem jak choćby Air Force One dla oczywiście Nike'a. Historia firmy Reebok. Słuchajcie, nie znam jej zbyt dobrze, ale wiem tyle chyba, co powinienem wiedzieć. Założona przez pana Fostera, znakomitego biegacza brytyjskiego i jego ojca. Wyprodukowali buciki na olimpiadę w 24 roku. But się fajnie sprawdził. Tak naprawdę firma cały czas miała upadki i wzloty i tak chyba aż do roku 2006, kiedy została przejęta przez Adidasa. Był i 65 rok, 73, powstawały nowe modele, zmieniała się rada nadzorcza, zmieniała się nazwa od Mercury do Reebok, ale tak naprawdę chyba największy boom i największą petardę Reebok przeżył w 82 roku i tutaj nie przy bieganiu, a poprzez piękne kobiety i modę na aerobik, promowaną mocno przez takie panie na przykład jak Jane Fonda. Jak nie wiecie kto to, wygooglujcie. Wtedy Reebok naprawdę odżył i buty stały się niezmiernie popularne i nie odstępowały na krok wielkim graczom takim jak Nike czy Adidas.
Co oznacza Reebok? Jak każda nazwa każdej firmy coś za sobą niesie. W tym przypadku pochodzi od nazwy antylopy Reeboka szarego. Troszeczkę inna napisownia, ale jakby firma zaczerpnęła. Do dziś firma inspiruje się swoimi korzeniami i zaznacza jakby flagę Wielkiej Brytanii. Doczekała się również kolaboracji z takimi markami jak choćby przez Was znana i lubiana Palace. Firma z Londynu, prowadzona przez świetnych chłopaków, firma skate'owo-streetwearowa, zrobiła kilka już modeli, oczywiście bazując na Club i Exo i na Classic, wyprodukowała fajne kolaboracje Palace z Reebok. Słuchajcie, w tym momencie oczywiście białe Reeboki wiecznie nieśmiertelne i dostępne, nic dodać, nic ująć, klasyka, prostota, po prostu ładny but. Doczekał się oczywiście transformacji, najnowszy kolor, nie wiem, zwał jak zwał, oczywiście ponownie Tiffany, bardzo ładny green, monochrom, full, full. Następnie mamy znowuż klasyczka podzielonego nubuk z nylonem w takim różowym kolorze. Tutaj pewnie bardziej to oczywiście się tyczy do dziewcząt. Kolejny klasyczek w takim kolorku powder, też bardzo ładny, z fajnymi sznurówkami. Też oczywiście ten model dla dziewcząt. Kolejna legenda Exo, bucik, który właśnie doczekał się kolaboracji m.in. z Palace. Mam gdzieś białe, czy nawet je oddałem Romkowi, nie pamiętam. Bardzo fajny, wygodny but. Tu też nic dodać, nic ująć. Zapraszam na angielskie stadiony <laughs> Premier League. Te buty są bardzo popularne. Club. Jest to kolejny klasyk od Reeboka, który się cieszy powodzeniem. Ostatnio dotykany właśnie przez Kendricka Lamara i jego team. Bardzo fajny bucik. Tutaj w czarno-białej odsłonie ze złotymi wstawkami. Reebok. Ponownie klasyk, tym razem na korku. Podeszwa lekko ulepszona korkiem. Wkładka również z góry wysokiej jakości suedzik. Naprawdę bardzo przyjemny w dotyku stopy ten but. To już oczywiście dla panów, nie dla pań. Klasyka, prostota, nic tylko kochać. Reebok. Tak naprawdę niezbyt wiele butów w tym momencie wychodzi. Oczywiście mamy jeszcze niezawodne Pump Fury, ale tak naprawdę musiałbym już nakręcić oddzielny odcinek, ponieważ te buty na 25-lecie Reeboka były dotykane przez praktycznie każdy znany butik na świecie i wychodziło to całkiem nieźle, a but ma również niezbyt prosty design. Jest to naprawdę <laughs> coś ciekawego, o czym moglibyśmy porozmawiać przez cały inny program, więc następnym razem. Dzisiaj był klasyczek od Reeboka. Co jeszcze? Bucik, o którym Wam już opowiadałem troszeczkę. Nike Pre Montreal, troszeczkę ulepszone do 2017 roku. Kozackie kolory moim zdaniem.
Waffle sole, który ułatwia przyczepność, podeszwa Eve. Oczywiście tutaj mamy też wstawkę w środku, że recrafted, czyli redesign, czyli jakby zrobione na nowo. Bardzo fajnie fituje na nodze. Fioletowy upper sole, taki tak naprawdę domieszką nylonu, pomarańczową łyżwą, bardzo fajne zestawienie kolorów. Ikona, jeśli chodzi o buty, już mówiłem Wam, dla kogo zostały zrobione na dobiegania. Bardzo fajny touch z vintage'ową wszywką. Mamy w dwóch kolorach, ten fiolet, orange z czarnym, jak również niebieski, czerwony, biały. Obydwa buciki na stronie, brać. I ostatnim bucikiem, który dla Was przygotowałem, jest on dla kobiet, ale zdarza się w dużych rozmiarach i bodajże gdzieś tam go widziałem. Jest to świetny but wykonany z ripstopu, Mayfly Lab, kozacko wygodny dziewczyny but, w pięknym szarym kolorze, bardzo stonowana łyżwa z tyłu, logo z przodu, ripstop, bardzo fajny materiał, bardzo się fajnie w tym chodzi, mam czarne, bardzo lubię te buty. W pudełeczku dodatkowo mamy worek na nie, żeby je gdzieś tam przenieść, przerzucić. Ostatnie rozmiary zostały z tego buta, więc śpieszcie się, ale naprawdę warto zwrócić na niego uwagę. On może gdzieś ginie pośród wszystkich innych butów, ale jak go weźmiecie w ręce, naprawdę nie chcecie go już oddać. A jak założycie na stopy, na pewno już w nim wyjdziecie. Słuchajcie, to tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam na nasz Facebook, gdzie wszystkie odcinki się wyświetlają. Mają coraz większe zasięgi i coraz więcej osób to ogląda. Coraz więcej osób spotyka mnie na ulicy, mówi, że super i że kupiło te buty i zmieniło decyzję na te buty. Nie wiem, czy to powinno iść w tym kierunku, ale bardzo się cieszę. Dzisiaj był Reebok. Spójrzcie na niego, warto, nie samym Nike człowiek żyje, ani Adidasem. Leciutka wzmianka oczywiście o Nike'ach. To tyle na dzisiaj. Zapraszam do naszych butików i zapraszam do nowego butiku, który znajduje się Run Colors Warszawa w centrum handlowym Arkadia. To tyle na dziś. Pozdro.